Witajcie na kanale Rich Zone w kolejnym odcinku treningu umysłu. Dziś popracujemy nad naszym myśleniem stosowanym, czyli połączeniem wszystkich rodzajów myślenia. Jest to niewątpliwie najważniejsza ludzka umiejętność. Myślenie stosowane to rodzaj myślenia, który pozwala przekształcić informacje w wiedzę, a ta z kolei umożliwia podjęcie działań. Dzięki myśleniu stosowanemu można podjąć kroki, które inni uznają za rozsądne, np. uczenie się, rozwiązywanie problemów, podejmowanie decyzji czy opracowywanie planów. Myślenie stosowane zapewni świeże podejście i pozwoli zaplanować przyszłe działania. Każdy używa tego typu myślenia na co dzień. Można zobrazować je w trzech słowach: informacje, wnioski, następstwa. W ten sposób myślą lekarze. Objawy, diagnoza, leczenie. Bądź na przykład menadżerowie. Dane, decyzja, plan. A teraz kilka zagadek na myślenie stosowane. Zagadki są naprawdę dość proste, ale trzeba trochę pomyśleć. Odpowiedzi zamieszczę w kolejnym odcinku. Powodzenia! Zagadka pierwsza. Niektóre miesiące mają 30 i 31 dni. A ile miesięcy ma 28 dni? Zagadka druga. Przestawiając litery w wyrazie towar, można otrzymać wyraz znaczeniowo zbliżony do A. Szafy, B. Okna, C. Bramy, D. Sufitu. Zagadka trzecia. Czego zabrakło do picia tym literom? Zagadka czwarta. W pomieszczeniu są trzy lampy. Trzy włączniki do nich znajdują się w innym pomieszczeniu, z którego nie ma możliwości zobaczyć, który należy do jakiej lampy. Do pokoju z lampami możesz wejść tylko raz. Jak sprawdzisz, który z włączników jest połączony z którą lampą? Zagadka piąta. Wielki most zostanie wysadzony o północy. Jest teraz 22:50. Na drugą stronę możesz przejść tylko z latarką. Masz tylko jedną latarkę. Jesteś wysportowany i przejście na drugą stronę mostu zajmuje ci tylko 4 minuty. Twoi koledzy są wolniejsi. B potrzebuje 8 minut, C 30 minut, D zaś 40 minut. Czy to możliwe, żeby wszyscy bezpiecznie dostali się na drugą stronę? Z latarką mogą iść maksymalnie dwie osoby naraz. Jak to zrobić? Zagadka szósta. Ile najwięcej królowych możesz ustawić na szachownicy, by nie zagrażały sobie nawzajem? Zagadka siódma. Biegacz czwarty jest szybszy niż biegacz pierwszy. Biegacz drugi jest szybszy niż biegacz trzeci. Biegacz trzeci jest wolniejszy niż biegacz pierwszy. Kto przybiegnie ostatni?
Zagadka ósma. Ile to jest 1 czwarta 1 drugiej 1 piątej 200? To już wszystko w tym odcinku, a w następnym zajmiemy się myśleniem wizualnym. Odpowiedzi do zagadek piszcie w komentarzach. Trzymajcie się!